Gra już skończona. Możesz biec, ale nie uciekniesz. Nie przed taki nom. Muszę przyznać, że jestem rozczarowana. Spodziewałam się o wiele więcej po bohaterze nadświata. Płonący rój!
Słuchaj, daj mi chwilę na... Spokojnie! Hej!
Co on robi?
Zielony gość z dziwną fryzurą? To Maxor.
Dalej! Nie gap się, tylko walcz!
Normalnie Maxor nie uciekałby przed taki nom. W końcu jest jednym z najgroźniejszych wojowników nadświata. Nie poddałby się, tylko przypuścił serię przerażających ataków. Jest najodważniejszy z odważnych. Naprawdę.
Koniec! Koniec!
Jest potężny, umie walczyć. W Perimie jest kimś. Szkopuł w tym, że jest Maxorem tylko na zewnątrz, bo w środku jestem ja.
Koniec gry, Tom! Witamy cię w Chaotiku.
Chaotic. Witamy w Chaotiku. Część pierwsza.
Dobra, wróćmy do tamtego popołudnia. To był zwyczajny dzień w moim zwyczajnym życiu. Robiłem to, co zwykle robię po lekcjach, czyli grałem w Chaotika w szkolnej świetlicy.
Kejor przypuszcza lawinowy atak.
Straciłeś mnóstwo energii.
Proszę bardzo, majorze Tom.
Bardzo ci się śpieszy, by przegrać. Zablokowany! Niech żyje chaos! Maxor atakuje Rotara elektrolancą. Kugar wykorzystuje zdradziecką pieśń. Teraz Draknes zbliża się do Nautilaxa. Mało energii. Dalej, Maxorze! Skalna fala! Tak! Nie!
Nieźle, Tom. Coraz lepiej ci idzie.
Cześć, Kaz! Tak, twoje wskazówki na temat strategii nadświata są... Poczta Chaotika?
O!
To dziwne. Są jakieś litery. Hmm.
O nie! Tom, to jest hasło. Dostałeś hasło do Chaotika. Stary, to jest to! Dostałeś hasło, żeby podłączyć skaner. Możesz się przenieść do gry i zagrać naprawdę. Hmm.
<laughs> Tak! <laughs> Cóż za wyobraźnia, co? Kaz lubi konfabulować.
Nie, Tom! Wprowadź hasło do skanera kodów, a wtedy...
Tylko nikomu nie mów. <laughs> No to na razie.
Czubek.
Mm. O.
Kompletny czubek.
Dokładnie. Co mu odbiło?
Tom, to wspaniale. Wkrótce poznasz Maxora. Potem przedstawię cię Blugonowi. Jest spoko, mieszka na lodowcu. <laughs> Czekaj, aż poznasz Hearinga. Gdzie twój skaner?
Zostawiłem w domu. Nie noszę go ze sobą wszędzie jak niektórzy.
No to lećmy! Im szybciej wpiszesz hasło...
Kaz, przestań.
Słuchaj, jesteś moim najlepszym kumplem, więc ignorowałem te bajki o Perimie i przeniesieniu się do gry. Ale to nudne.
Tom, Chaotic to rzeczywiste miejsce. Możesz włączyć się do gry, a wtedy jest niesamowicie.
Daj sobie spokój. Idź do domu i odpuść na chwilę tę fantazję o chaotiku.
Ech, jak wrócisz do domu, wprowadź hasło. Spotkamy się w Chaotiku, dobra? Tom? Ech. Jeszcze nie wpisałeś hasła? Zgłupiałeś?
Ach, tylko nie to. Kas, słuchaj.
Nie, ty słuchaj. Hasło jest ważne tylko dziś. Jeśli go nie wykorzystasz, możesz nie otrzymać drugiego. Nie ujrzysz Perimu i Maxora. Stracisz szansę. Już prawie północ. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale zaufaj mi. Zrób to. Teraz. Nim będzie za późno.
Ach. Szalony Kas i jego fantazje. A? Chyba też zwariowałem. O! Szaleństwo. Co jest? Świetnie. Zepsuł się. Nie mogę wejść do systemu. Mm. Jesteś szurnięty, Kas! Odkupisz mi nowy skaner! Świetnie, stało się. Ale nie wiedziałem, że jest coś więcej. O wiele więcej. A, zwariowałem tak jak on. A, a, o. O. Hmm? A! A. O nie, nie. Nie!
Czy wy, nowicjusze, nie znacie czegoś bardziej oryginalnego niż o nie?
E...
To robi się nudne. Oryginalność odróżnia mistrza od matoła. W każdym razie witaj w Chaotiku.
Hej, mam nowy skan jeziora lawy. Chcecie wypróbować?
Może później. Na razie zostańmy tutaj. Słyszałem, że dziś zjawi się wielu żółtodziobów.
Zawsze jest ubaw.
Majorze Tomie, pierwsza bitwa za trzy minuty. Obawiam się, że nie ma czasu na histerię.
To nie może być prawda! O nie! Muszę już wracać!
Zwariowałeś?
A?
Dobrze, że tak wrzeszczałeś, bo nie odnalazłbym cię na czas.
<laughs> Hej!
<laughs> Mówiłem.
Super!
Wiem.
Super!
Wiem.
Super!
Tom, nie wiesz, co to znaczy super.
Ależ wiem!
Jeszcze niczego nie widziałeś. No chodź, nie możesz się spóźnić na swoją pierwszą walkę.
Super! Zjadłem kolację po dziesiątej, to dlatego zły sen z przejedzenia.
<laughs> To nie sen, Tom, to rzeczywistość. Widzisz? To walkodrom, a dokładnie Krelandrom. Gramy na siedmiu walkodromach jak w sieci. Każdy zarządzany przez mistrza kodów. Wspaniale, nie? Więcej powiem ci później, gdy wygrasz pierwszą walkę.
Nie wziąłem swoich kart.
Nie będą ci potrzebne.
Zatem będziemy grać po sieci?
Niezupełnie. <laughs>
Hej! Halo? Ha?
Witamy na walkodromie Krelana. Kryptonim Chaotika, Major Tom. Proszę podejdź. Podłącz skaner.
Ha! Są efekty specjalne. Hej! Tak samo jak w grze po sieci. Moja talia. Dobra, kto zagra ze mną?
Samuel Murakami, kryptonim Chaotika, Sam Shady. Podejdź proszę i podłącz skaner.
Pierwszy raz?
Tak, a skąd wiesz?
Zdradzają cię twoje zabójcze bokserki, ale nie martw się, pomogę ci. Jakie jest twoje plemię?
No, zwykle używam kart nadświata i prawie zawsze gram Maxorem.
Podłącz wreszcie konsolę i przestań gadać.
A, a...
Tu jestem, na skanerze.
<laughs>
Nie zdradzaj mu strategii, jest przeciwnikiem. Dobra, wybierz wojowników. Nie pokazuj mu kart i nie gadaj już.
Dobra, dobra, lepiej powiedz mi, jak to się robi.
Tak samo jak w sieciowym chaotiku, tylko zamiast klawiatury... O, właśnie. To będzie walka jeden na jednego, żebyś się oswoił. Teraz wybierz stworzenie.
Eee, niech zatem będzie Maxor.
Dobry wybór. Teraz sam Shady zrobi to samo. Wybierze broń oraz Mugika.
Po jednym. Wskazówka. Sam jest jak ja. Zwykle gra postaciami spod świata.
Jeśli wybierze stworzenie spod świata, jego atak będzie głównie polegał na miotaniu ognia. Muszę wyposażyć Maxora w tarczę wodną. A jako Mugik, gdybym potrzebował prawdziwego wzmacniacza mocy, wezmę Fortissimo. To wystarczy.
Dobrze, teraz lokacje. Dziesięć plansz. Gdy jesteś atakującym, lokacje ładują się z twojej konsoli. Wybierz najkorzystniejsze.
Dla Maxora wybiorę lokację z nadświata.
Zablokować konsolę.
Chwila prawdy.
Wybór zatwierdzony. Pola walki ujawnione.
Trzymaj się. Jesteś zdany na siebie. Zaraz nastąpi najlepsza część.
A, a to nie jest najlepsza część? Kas? Kas!
Majorze Tom, to jest twój pierwszy raz, więc będziesz atakującym. Zakręć kołem losowym lokacji. Wzgórze lodowca.
Tak!
Teraz wybierz stworzenie atakujące i stworzenie atakowane.
Mam tylko jeden wybór. Maxor atakuje Takinom!
Doskonale. Majorze Tom, dotknij karty Maxora.
O, rety! Zaraz! Zaraz!
Ach, nowicjusz.
O!
Kurczę! Aaaa! Jestem Maxorem! Gdzie ten suwak? Zdejmijcie to ze mnie! A!
<laughs> Ale dostaniesz łomot.
Major Tom jako Maxor kontra Sam Shady jako Takinom. Na wzgórzach lodowca zaczynamy walkę.
Walkę? To znaczy, że mamy... Ach, rety! A! No dobra, w końcu to się stało. Zwariowałem. Zimno. Czuję się, jakbym był przebrany za wielką maskotkę. Co mam zrobić, żeby... A! A! O! O kurczę! O! A! A!
To było żenujące. Dobrze, że nikt nie widział.
<laughs> Dopiero się rozgrzewam. A! Chcesz doświadczyć prawdziwych wrażeń w chaotiku?
Tu robi się za gorąco. Nie, dziękuję. Wolę chłodną kalkulację.
To ci się spodoba! Potoki ognia!
To było niezłe.
Co on robi?
Atak śnieżek!
Jeden milkshake. Podwójny, proszę. Użyj Mugika i broni bitewnej!
O!
Dalej! Nie gap się, tylko walcz!
O! O! Koniec! Koniec! O! O!
Koniec gry, Tom! Witamy w chaotiku!
O!
Ciąg dalszy nastąpi. Wersja polska na zlecenie Zigzapa Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska. Reżyseria Tomasz Grochoczyński. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Mira Ornatowska. Wystąpili Anna Szczerbińska, Cynthia Kaszyńska, Leszek Zduń, Jarosław Domin, Cezary Kwieciński, Paweł Szczesny, Janusz Wituch, Józef Mika i Krzysztof Zakrzewski.